Siema mordy, dziś nagrywamy odcinek z Fortnite'a, jest ze mną Bruno Klartatar. O, i dołącza jeszcze Alexis Miotlama.
Dzień dobry.
Cześć Alex.
Cześć.
Dzisiaj będziemy grali oddziały albo areny, do końca jeszcze nie wiemy, ale rymuję i tego nie pojmuję. Więc no, to co gramy, panowie?
Nie wiem. A co, Kuba nie gra?
Nie, ja bananowy nie gram. Właśnie kręcimy Alex odcinek, jesteś właśnie na odcinku.
Jej.
No. Oczywiście gramy dzisiaj składy z ekipką naszą, kochaną. Więc mi się wydaje, że możemy oddziały zagrać sobie, albo te.
Trójki.
Albo no trójki. No.
No.
<laughs>
On zaprosił mnie.
Kto zaprosił?
Zaprosić go. No na Koko.
No to weź go zaproś.
No to dajesz oddziały.
No aha, no.
A co, dzisiaj on jest cel, że mamy zrobić wina, czy jak?
Znaczy no mamy, znaczy gramy jakieś tam może trzy meczyki, dwa meczyki, mamy wina zrobić i tyle.
Ach.
Mam pytanie, dlaczego gramy oddziała, a nie trójki?
No bo na Koko dołącza.
Dołącza? Okej.
Znaczy no, znaczy tak powiedział Alex. No.
Bo mnie się nie zaprasza, to co ja mam powiedzieć.
Zgrane bambiki. My bambiki z grana paka, nie boimy się prosa.
Nie ma go. A nie, dołącza, czekaj.
Bo...
A czekajcie, czekajcie, a nas dołączy do gry.
Nie dołączyło.
No.
Jeszcze. Tutaj na trójki.
Na Koko.
No.
Zaprosiłem go.
To zaprosiłeś czy nie?
Na Koko.
Ja go też zaprosiłem.
Na Koko nat nat.
Kokona. Is the giant nut.
<laughs>
Du, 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 du. Ej, bierzemy.
Lecz.
Wszyscy bierzemy skiny o tym samym kolorze.
Co?
No, cześć na Koko, jesteś właśnie na odcinku.
Wszyscy bierzemy skiny o tym samym kolorze.
Tak, no.
Czyli jakim?
Zostawiajcie łapki w górę i suby.
Pomarańczowy.
Okej. To na luzie.
Każdy bierze pomarańczowego skina.
Pomarańczowego skina?
A może być taki lekko czerwony?
Nie.
Co może być?
Nie mam innego.
Czerwony?
A plecak tak samo?
Albo dobra, to czerwony, albo fioletowy.
Dobra.
Znaczy, pomarańczowy.
Dobra, to pomarańczowego.
Ale nie.
Czyli jak? Jeszcze raz. Czerwony?
Czerwony albo pomarańczowy.
Czerwony, nie, tylko czerwony.
No to ja mam to.
Czerwony.
No to czerwony, no. Wszystko czerwone, nie?
Wszystko.
Aha.
Pomidorek jest czerwony?
Tylko nie mam kilofu.
No.
A, ale rzeczywiście bohaterka, nie?
No to ten.
No właśnie trzeba nam powiedzieć.
No.
<laughs>
A już jest live zrobiony?
Nie, nie jest live.
No, to już.
Znaczy odcinek teraz jest.
Odcinek.
Znaczy live już jest zrobiony. Teraz zrobiony odcinek, o.
No to fajny live do 19.
<laughs>
Nie miał być do 19, mieliśmy go robić do 17.
Nie, bo wiem, ale szefka powiedział, że już nie mam nagrywać.
Kto tak powiedział? Mieliśmy przedłużyć tego live'a.
Ty, powiedziałeś, że już nie mam tego.
No
Live'a, no.
Ja mam jakiś czerwony kilo.
powiedziałeś, że już nie masz że już live się skończył. Bo żeś wyszedł.
No bo o 17 nie.
A powiedziałeś, że już nie mam ten.
Bo o 17 mieliśmy kończyć, bo o
Zaczynać nowego.
No to że już nie masz nowego zaczynać, to bo po co drugiego?
17 mieliśmy kończyć.
A teraz odcineczek jest zrobiony.
Cześć.
O, to mam czerwonego skina i pięknie.
No. Coconut nut.
Kilof sobie jeszcze czerwone biorę.
Koko gotowość.
Dobra.
Dawaj.
No to witam was na tym odcineczku. Tam, tam.
Mam biki.
Ale my musimy coś mówić na tym odcinku, nie?
A co my
Co?
No to mówimy, <laughs> o co ci chodzi.
robimy? No właśnie.
Pozdrowienia dla was. Ok, pozdrowienia.
Gościu się chwali emot.
Wpadajcie na mojego TikToka, homie.team_123. Najlepszy TikTok na całym świecie.
Z tego, że wszyscy...
Okej, już jestem po krótkiej przerwie.
Będzie w opisie link do TikToka, link do
Tak, będzie w opisie, będzie link
No.
Instagrama,
w opisie do znaczy może będzie.
Do mojego nie dawaj Instagrama, proszę.
Dobra, damy też
Bardzo
link do
ciebie.
proszę.
wszystkich social media.
Tak, to...
Na szczęście usunąłem już te wszystkie zdjęcia.
Ała!
Twoje wszystkie focie.
<laughs>
Te głowy.
Link do wszystkich social media.
Ale laga miałem.
Ej, Kuba, pamiętasz tą Anonymous? Co mi wysłałeś?
Tak, to był król bossów.
O, mam laga.
Król bossów. Nie, to był boss wszystkich.
To ja też jestem Anonymous.
Dobra. Nie.
Czy mam takie lagi?
Dobra.
Gdzie lecimy?
Nie no, żartuję.
Lecimy sobie tutaj, jak dobrze widzowie, kochani widzowie.
Cel na dzisiaj będzie win, którego będziemy robić 5 godzin, tak?
No, najprawdopodobniej tak będzie.
Tak. Dzisiaj będzie win i fajnie.
Dzisiaj o godzinie 19 zrobimy wina.
Musi być win.
A ty, Szafka, a ty
No.
Jutrzejszego dnia.
nawet gdyby nie Szafka, a ty nawet gdyby będziesz robił urywki, to jakby z meczów czy co? Takie fajne.
Znaczy niektóre akcje będę po prostu wycinał, tak mi się wydaje i tyle.
Takie, gdzie się nic nie będzie działo, nie?
A umiesz wycinać.
No.
Ale wolno zrobić odcinek, nie?
Jakby co?
Że nas jakby wyciszyć głos, nie?
Chyba że będą jakieś śmieszne akcje, na przykład jakiś rage Bruna na przykład.
No, nie. Nie śmieszne.
Nie,
Jak Bruno PS-a
jak wiem, że ktoś mnie...
Takie dobre akcje.
rozwala.
Na przykład ja się nie rage'owałem, widzieliście, bo był live. Mówiłem, że byli lepsi.
No teraz odcineczek jest, no to ciekawe, czy się nie będzie rage'ował.
Bo tak było. To teraz... Nie, ja nie będę się rage'ował, bo ja wiem, że to pójdzie w internaty.
Ej, co? Ja się dopiero teraz kapnąłem, że tutaj jest
Piszcie w komentarzu, czy Bruno zawsze będzie się rage'ował, jak będzie miał odcinki albo live. Piszcie, czy chociaż raz się zrage'uje, bo myślę, że...
Tak, dokładnie. Jeden rage, jedna złotówka przekazana na cele takie, wiecie, wyleczające to.
Na cele charytatywne.
cele sklepowe.
Ej, Szafka.
Co?
Jedna SMS
A wiesz, co by się dało zrobić teraz?
Co?
wspomagam.
Że na przykład, że odcinek taki, nie? Żebyś urywał jakieś fajne akcje, na przykład, że ktoś z teamu albo ty, nie? By na przykład rozwalił kilka tam osób naraz, nie?
No.
Tam, nie wiem. Takie akcje wolno będzie robić.
No to takie na przykład takie najlepsze akcje z ekipką.
No normalnie to ja już idę rozwalać 10 osób.
Ha!
Na przykład ty nie żyjesz, nie? Obserwujesz, dajmy na to Bruna i Bruno nagle, nie wiem, rozwala cały team.
Tak w fajny sposób, nie?
No, no.
Bo taki słaby sposób to nie.
No to jest dobre. To piszcie w komentarzu takie coś chcecie, że będziemy robić najlepsze urywki z naszych gierek.
Musimy zrób funny moment.
Albo jak będziemy na przykład grali w Creative'a, w co nie będziemy robili, bo Kuba nie chce, ja też nie i Szafka chyba też nie.
Zrób funny moment. Ej, dawaj po miesiącu.
Ale jakby Alex nas namówił po proszeniach 10-godzinnych,
Co?
No.
Ale jaki?
O kreatywa.
to byśmy mogli na przykład najlepsze takie zabicia, nie?
A, no.
No, tak na przykład możemy zrobić coś takiego, że po prostu jakby damy jakąś taką muzyczkę i po prostu na przykład jakieś tam no skopy ze
Pyk,
No tak
snajpa albo coś takiego.
ty leży.
jak na przykład robił ten Skinek.
Jakieś tak, no na przykład jakieś takie różne triki na przykład.
Mogę? Mogę?
Ej, ale zrobisz funny moment?
Mogę? Mogę?
W miesiącu na przykład jak na kreatywnym?
Ale funny moment?
Jakieś takie najlepsze momenty, nie?
No.
Nie, my nie będziemy mieli fany. Już prędzej w GTA będziemy mieli jakiś fany moment.
No.
Albo jak będę przezywać, to może wtedy.
No.
<laughs> O, chłopie, to by miało z miliony wyświetleń.
Ale to jest family friendly. Family friendly.
Ale jakby Kuba i Szafka byście grali już obydwaj na PS-ie, nie?
<laughs> Nie no, nie.
Bo byś miał PS Plusa, a Szafka by mógł grać.
Jakbyś, jakby Alex, no, jak, czekaj, słuchaj, jakby Alex,
Na pececie chyba. Na pececie.
To wiecie, co było zarąbiste? Że na
No.
jakby Alex się...
przykład byśmy zrobili napad na bank, nie? I byśmy tam na przykład zrobili geniusza zbrodni i byśmy dostali te 10 milionów.
A kogo jest napad? Kogo jest napad?
Mój. Mój i od Alexa.
No właśnie, na kolejnym napadzie, nie?
Ej.
Jak będziemy robili, to musimy zrobić geniusza zbrodni, no. To jest coś takiego, że musisz zrobić jakby... Jak robisz napad, to 4 osoby, nie? I każda osoba musi pomóc ci w przygotowaniach. I wtedy wolno zarobić po 10 milionów około.
No. Jakby co, ja wiem, jak tego geniusza zbrodni, tylko musimy wszyscy mieć ten. Wszyscy musimy mieć...
Ej, Bruno.
Co?
Jaki ty masz łuk?
Ej, tak szczerze.
Mechaniczny?
Ja mam łuk prowizoryczny.
Ej, tak szczerze mi się wydaje coś takiego, że jakbyśmy grali...
A. Ej, a mogę?
Ej, Bruno.
A ja ci dam ten pierwotny niebieski, Bruno?
Dobra, mogę.
Bruno.
Bo ja chcę zrobić sobie granat, pistolet, a w sumie nie, nie chcę, dobra, nie chcę jednak.
To masz.
Bruno. Tak szczerze, mi się wydaje, jakbyśmy grali w GTA z tym, z
Co?
Masz, Bruno.
Alexem, nie?
Nawalają się u mnie.
I jakby Alex zaczął
Masz, żeby sobie zrobić lepszy łuk.
Dzięki.
wyzywać, to by trzeba było ciągle było takie pi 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 pi, wiesz co chodzi. Że była cenzura cały czas dana.
No. Bo to musi być family friendly content.
A ja nie mogę tego granatowego zrobić.
Ale potem możesz sobie zrobić, nie? Przecież jak zrobisz mechaniczny. Potrzebujesz tylko
Dobrze.
To czekaj, nie, znaczy no,
kości, nie?
Strzelają.
kości.
A to ja ci dam. Ile masz kości?
Znaczy nie kości, nie kości, czekaj. Ano
Chłop.
Metalu?
kości, dobra,
Tam jest.
To masz.
jednak kości.
Tu.
Jedna, dobra, to idziemy, a.
Jeszcze jedną masz. Masz.
Czekaj, ja go zestrzelę.
To czekaj, idziemy na dziki. Idziemy na dziki, ale najpierw musimy zabić ludzi.
Pomóżę.
No idę.
Ja go zabiję, spokojnie.
Czasami od czasu do czasu warto mieć spoceńca w ekipie.
A to ja też tak, ja i Alex takie spoceńcy dwa, nie?
Leży.
Tak mniej więcej. Może ja mniej, ale no.
Leży.
Jestem blisko serca.
Nie wiem czemu.
Nie? Może ja mniej taki spoceniec jestem, ale też jestem dobry, nie?
Czekam, ktoś tu jeszcze do mnie strzelał.
A czemu ja myślałem teraz, że Alex umarł?
O.
Tak wyglądało?
No bo umarłem.
Ale nie, choćby tak nagle wypadł poza świat, nie?
Jak ja tego nie trafiłem?
Tak wyglądało.
Nie, dobra, spamujemy w niego. Widzowie. O nie. O nie, no ja nie wierzę w to, no ja mam takiego aima
A kto nagrywa?
Ej, nie ma dzików.
słabego, że to jest szok.
Nie ma dzików.
Kto ma nagrywanie ekranu?
No bo tutaj było dwóch typów.
Gdzie są dziki?
To były.
Ej, dajcie mi kości, jak macie dwie, bo by mi się bardzo przydały.
No nie mam.
Ej, kto ma nagrywanie ekranu?
No ja mam.
Szafka.
Szafka.
A, okej.
To tutaj stoi. Co?
Okay. Co ci tam stoi?
Ej, da ktoś Brunowi dwie kości?
Ty, ale tu. To faktycznie coś stoi. I zabiłem tego typa.
Jak ktoś może mi bandaż dać?
Ktoś tutaj stał i go zabiłem, XD.
Ej, Szafka, daj mi dwie kości, to ja dam Brunowi.
O, tu są kości.
A nie mam.
Tu jest jedna kość, jeszcze jedna kość.
Nie masz kości?
Jak
Nie mam, czekaj.
Nie masz?
znajdziecie jakiegoś kurczaka albo coś, to zabijcie.
To dobra.
A sprawdź, sprawdź, czy masz może kości.
To ma być family friendly.
Nie, nie mam. No właśnie, miał być family friendly, a Bruno chce kurczaki zabijać.
No i tak, to jest pamięć Ale chodzi o to, że bez przekleństw.
Nie. Ale to jest gra komputerowa, to są hologramy.
No,
A, no
Jesteśmy na
hologramy.
właśnie.
pecie.
A chodzi o to, że bez przekleństw, no.
O!
A, no.
Znaczy to do Alexa się kieruje już, nie? Ty tak. A jest bananowy.
<laughs> No, bardziej w stronę Alexa.
Dziękujemy.
Najbardziej, no. No bo, ej, zrób jakiś fajny dźwięk.
Tak mama od Alexa to słyszy teraz. Kość, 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 kość.
Ej, Szafka. Nie rób dźwięku pip, pip, nie? Tylko zrób jakiś śmieszny, na przykład, nie
No.
Ej, czekajcie, chodźcie.
wiem.
<laughs>
Patrzcie.
Kruka. Czekajcie. Chodźcie teraz za mną na farmie Furii i muszę
Co? Ej, no, takie.
To co?
zrobić ten granatowy łuk.
To nie jest farma fury, to jest podróbka.
Chodźcie, idę robić Chodźcie mi pomóc zrobić granatowy łuk.
Czekaj, bo muszę. O Jezu, Maria, wszystko.
Znaczy nie granatowy, tylko ten taki ten.
Ale impulsowy.
Impulsowy.
Kolosalny Jak się nazywało? Nie.
Kolosalny kwartał.
Kwartał, no. Dużo
Bruno, dobra.
Ej, znowu są wszystkie miejscówki na tę samą literę, tylko jedna jest miejscówka, która ma tylko jedną.
No?
Iglica. Ej, to jest pierwsza miejscówka, która ma tylko ten, jedną ten. Literę, znaczy
Nie. Agencja?
Tam jest
jedno zdanie. Znaczy no.
Agencja?
Lambo tam.
Rekin?
Właśnie.
Ale on nie był nazwany, on był bez nazwy. Nie?
Co, rekin miał nazwę?
On miał nazwę?
W drugim sezonie tak. Rozdziału drugiego.
Aha. To musiałem coś przegapić. Bo ja nie byłem Evronem i na to nie latałem, więc <laughs> nie wiem.
Bunkier przecież jeszcze był. Był bunkier, czy jak to się nazywało, to podwodne coś?
Grota. A, no rzeczywiście były.
No.
Ja nie mogę zrobić impulsowego.
Bruno. No bo nie masz granatów, chodź tu.
No bo pewnie nie masz mechanicznego.
Granaty, Bruno.
A ile trzeba ich mieć?
Ale co trzeba było ich mieć?
Dwa.
U mnie są świece typów.
A masz
Idą.
A ja mogę zrobić tylko te ogniowe albo trujące.
mechaniczny łuk, Bruno? A jaki masz łuk? Jak się nazywa twój łuk?
Idą typy.
No pierwotny, mówię ci, że mam pierwotny.
Bo ty go... A ty jaki miałeś przedtem łuk?
No pierwotny, cały czas miałem pierwotny.
Czy tu chyba jacyś typy byli, bo tu chyba strzelali.
A mówiłeś, że masz ten.
Po tobie.
Strzelałem! Pomocy!
Mówiłeś, że masz prowizoryczny.
Zginąłem! Gość mnie tu wziął za tego. Jezus Maria, chłopie.
Mówiłeś, że masz prowizoryczny.
Lecz go, lecz go.
Ale ekipa działa!
Nie, ty go lecz, ja go zabiję.
Tu leży.
Ej, bo za nami walą, za nami
Leży.
No, uważaj.
walą. Nie mam maców.
Lecz go, Bruno. Lecz go, Bruno.
Chodź tu, chodź tu, do mnie.
Gdzie? Czekaj.
Szefka do mnie, tu, tu.
A tu. Nie, gdzie? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Leży.
No do mnie, no za tobą.
A, tu idę, chodź.
Sorry, ale...
Tu.
Sorry.
<laughs>
A ty wcześniej mówiłeś, Bruno, że ciosy tam są.
Szybko lecz. Lecz, bo i tu! Bo tam, no uważaj tam.
Dostał. A ty mówiłeś, Bruno, wcześniej, że masz
Strefa.
Strefa, strefa, strefa!
prowizoryczny łuk.
Faktycznie, no.
Dobra, zostawmy ich w strefie.
Jeden został tam 170, tam koło drzewa.
Ma po białym. On już prawie nie żyje. On ma jedno... No co? On był na hita i... Nie no, te bronie... Nie.
Leży.
Nie lubię
Cholera, mam 30 HP.
Idę, Bruno, bierz go, lecz go, no.
tej broni. Nie lubię już tych broni pierwotnych.
Ej, 5 kili, pog.
Ale, a ty na początku, Bruno, mówiłeś, że masz ten prowizoryczną łuk, mówiłeś, że masz zielony, prowizoryczny. Na początku.
No Jezus Maria.
O, ale strefa jest blisko.
Stawka, masz bandaże.
Serio? Co?
<laughs> No, ale strefa jest blisko, mówię.
Dzięki, dzięki. No chłopie, trzeba jakąś
A
A ja chyba
furę
Bruno...
zginę.
ogarnąć.
Nie, nie, nie. Po co się tam?
Ej, ja chyba zginę i będą musieli mnie chyba jeszcze raz uleczyć.
Rzuć mu tam bandaże, rzuć mu tam bandaże. Rzuć mu tam bandaże.
No to ja idę po ciebie, ja na plecy ciebie zabiorę, bo nie wiem po co Aleks...
Nie, nie zdążę.
Bo ja nie wiem po co Aleks ciebie tam leczył w strefie, zamiast na plecy cię wziąć.
No właśnie.
No a no jakby mogłem tam poszedł wziąć?
No mogłeś go na plecy wziąć przecież.
Ale nie, bo ja tam zebrałem sobie rzeczy.
Aha, okej.
O tu, chodź, tu jest ognisko.
O, poczekajcie na mnie.
Nie, ja mam apteczkę.
No.
Ale ogniskiem się uleczymy, po co zużywać
O tu, no tu jest apteczka, macie apteczkę.
A wy, dobra, wy potrzebujecie.
Po co? Ale nie, bo nie używaj apteczki.
Nie no, ognisko!
Ognisko zużyjemy.
No.
Ale nie uleczy mi przecież fulla.
Uleczy.
No chodźcie, dobra, chodźcie ognisko, no.
70 HP?
Czekaj.
Alex.
No, ognisko do 100 leczy, ty przypie.
Czekaj.
Nie wiedziałeś, że ognisko leczy do 100?
On 50 przecież HP zawsze leczył.
Nie. 100.
Nie, no już mam 100. Macie małe poty?
Nie.
Macie, dobra.
Ja mam 6, no.
100 zawsze leczył.
Ej, dobra, ej, chodźcie do tego, trzeba już ten.
A bo te, dobra, bo wy te, bo zawsze ja nie używałem tego.
Szafka.
Co? O, daj mi, no.
Fotka. Typy.
Gdzie?
Gdzie?
Strzał przyleciał. Nie wiem, czy ktoś z was strzelił, czy co?
Nie, ja nie strzelałem.
Nie?
Bruno?
Nie.
Ja też nie.
A nie, ja
No to wy.
To stamtąd.
strzeliłem do kurczaka, sorry.
A to Alex.
A.
Znaczy, Bruno, sorry.
Ej, macie jakieś żaby w pobliżu?
<laughs> Nie.
Ale by się przydały.
Albo tą rybę taką dziwną?
Albo rybę wyłowić, no. Bo ten śmierdzący łuk...
No to ja idę tutaj łowić, bo mogę trujący łuk.
Ten śmierdzący łuk to jest...
Typ idzie po kurczaka. Jest u mnie.
Gdzie?
Tutaj.
Zaznacz go. No to zaznacz go.
Co ty robisz, szafka?
Co?
Na
Ale co?
Ten śmierdzący łuk jest lepszy niż ogniowy, nie?
mnie to.
No.
Czekaj, bo tu mam ten.
Dostał.
Bo tu mam
Ej, żaba tutaj jest.
A zaznacz go.
skrzynkę.
Żaba tutaj jest gdzieś.
Co jest?
Żaba.
Tu macie apteczkę.
Kurde, nie ma tej żaby.
Leży.
Ej, jeśli będziecie mieli gdzieś żabę, ją zabijcie i...
Ja po tym meczu będę musiał kończyć już jakby co, więc no. Będziemy musieli kończyć odcineczek, nasz kochany.
A ja też bym sobie chciał zrobić ten śmierdzący łuk.
Jaki śmierdzący. Ej, strefa! Strefa, strefa, strefa idzie.
No ten, wiem, ten, który czuje jakby.
To jest auto, tu mamy auta. Pick-up tutaj chyba jest, ale nie wiem, czy to jest ten.
No. Mam pick-upa.
No ale ty jesteś daleko, ale...
Jest, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie do mnie. Ja mam.
To podjedź pod nas. Nie, podjedź pod nas.
Czekaj, jadę, jadę, jazda, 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 jazda.
Ej, jestem przyzwyczajony z Minecrafta, żeby skakać podczas tego
Ja już jadę do strefy.
Kurde, no żebym dachowanko zrobił.
chodzenia.
Chodźcie, czekaj.
A to ciebie jakby spowalnia to skakanie.
Chodźcie tu, chodźcie tu, wsiadaj, Bruno, Bruno!
Serio?
Wsiadaj.
No.
Wsiadaj się, wsiadaj.
No kurde, no.
Szybko, no wsiadaj się!
No, nie da się, nie da
Nie
No jak się...
się.
da się. Nie da się.
No jak się nie da? Dobra.
O!
Dlaczego już nie mam paliwa?
No bo nie ma paliwa, no bo Jezu, jak stał na złomowisku, to nie ma paliwa, no. Czy tam na tym, nie wiem co to było. O nie,
Ale
Leczył się
góra!
bo on ginie.
bandażem.
Dobra, patrz, jaki...
Żaba!
Drive. Dobra, zdążymy.
Kurczak, co ty gadasz? To był kurczak.
Kura. Kurde, żabę chcę.
No ty. A ja mam jedną kość i potrzebuję jeszcze, nie?
Dobra, ja już jestem.
Jakby ktoś miał, to da mi 3 kości. Tak bardzo proszę.
Ja mam jedną.
Ej, wiesz,
Tu jest typ.
Co masz?
idziemy się z nim bić.
Gdzie jest typek? Gdzie?
Ta no. No tu.
A, widzę, no. Jak nie dostał? Dobra.
Nie no, te pierwotne, one są tak niecelne. One strzelają obok przeciwnika cały czas.
Każda broń jest
Trzeba
Tam jest drugi,
niecelna w tym sezonie.
pojedynczy strzał.
Ej, kolejny typ.
czekaj, tam jest drugi.
Ej, mogę kości?
Cześć, zaraz, teraz nie.
To jest pełno tu tych typów.
Cały team, nie?
Czekaj, no, no, to, no.
O nie, strefa jeszcze.
O nie, strefa.
Strefa, strefa, no.
A jak będziecie mieli jakiś taki woreczek dziwny, śmierdzący, to mi go dajcie.
Dobra.
Bo go potrzebuję.
Uuu, 90!
Gościu jest u mnie.
<laughs> Nie no, masz.
Mam ten auto.
Ej, to jest prowizoryczny.
Typek, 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 zginę! Leżę, tu jest typek! Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Szybko! On ma tą szybką pompę, Bruno. Dobra, chodź mnie ktoś uleczyć.
To ta,
Aha.
O.
Ja też.
ty lecz dla szafkę.
Mogę ten łuk, proszę.
Ej, a mogę ten łuk fiolet... A, dobra, okej.
Albo dobra, nie, to dobra, sobie go weź.
Mogę ja?
Weź sobie go.
Mogę ja ten łuk?
A ja ci dam mój, a ja ci dam mój.
A jaki ty masz?
Szafka.
A jaki ty masz, no właśnie?
Fajny. A to jest mechaniczny łuk elektryczny, a to jest impulsowy.
Ja mam niebieski, nie?
Masz, Bruno.
To daj, to czekaj, pokaż.
Co?
A to nie chcę go, to masz.
Impulsowy? Nie, ja chcę ten trujący.
Mhm.
Dobra, ja chcę ten łuk.
Ej, a mogę, ej,
Ej, tam jest typ.
Gdzie?
mogę strzały?
Widzę?
Mogę strzały?
Ja nie mam.
Dostał 65.
Kości? A dobra, teraz nie, bo walczymy.
Dostał, wiecie co?
Ja wjeżdżam w niego.
No czemu ja chciałem? A to ja wjeżdżam titanem.
Ej, spam się do niego.
Patrz.
Spam się.
Jaki boss.
Ej, mogę 3 kości od kogoś za chwilę?
Pa, bus opancerzony, siema! No nie wjechałem, dupa.
Leży.
Leży?
Mogę 3 kości.
Dobra, bij.
Dzięki doktorem.
Ej, co to jest za łuk?
Biorę go.
Nie wiem.
Ej, ostatnia para została,
Co za...
Ej,
znaczy serwery
No,
mogę te kości.
zostały.
musimy wina zrobić, trzeba ich znaleźć.
No kurde, ej, chodźcie tak gdzieś szybko tylko do morza, ja chcę żabę.
3 kości.
Żabę chodźcie. Ja chcę żabę tylko jedną znaleźć.
Ale po co ci żaba?
Da mi ktoś 3 kości, bo łuk
Chcę żabę.
Ja nie mam.
będzie. A mogę 3 kości, Bruno?
Mam.
Czekaj, nie, mam tylko jedną, ale zaraz ci dam.
Macie tutaj 4.
Tu masz, no.
Oni pewno będą kampić na tym.
A, to dzięki, ja sobie ulepszę broń.
Gdzieś tu na tym, jak się nazywała ta miejscówka. Tajna twierdza. Tajna twierdza.
Bo ja bym sobie... Ej, a ma ktoś jeszcze te? Dwie kości?
Kurde, wilk.
Ma ktoś dwie kości?
To jest gadzina!
Bo ja bym stworzył...
Tam jest ten, jak się nazywa? O, bomba.
A, to ja go biorę, mogę?
No to weź go sobie, no.
Kości potem.
On nie ma nigdzie żab. Te żaby mnie trolują.
A po co ci żaba? Co za żaba daje?
No bo one są przy... Ej, ej, mam ten safe! Znalazłem tą skrzynię najlepszą. Bo to jest skarb.
Wiem.
Mam tą skrzynię najlepszą, widzicie?
O, no.
Tą bunkrową.
Pokaż, pokaż. Czekaj, bo...
Ta No widzisz, oznaczyłem ją.
No.
Otwieram i...
Czekaj.
RPG!
Co?
Co?
No RPG z niej wyleciał, z niej. Biorę go.
RPG?
No.
Ej, chodź Bruno, masz łuk.
A w ogóle RPG jest jeszcze w grze?
No.
No, masz łuk Bruno, masz łuk Bruno, sobie wiesz, płomienny łuk mam.
Dobra, idę. A płomienno, o dobra.
Ej, daj ten.
Bo ja mam RPG przecież.
Nie mam ci tego łuku, to jest mój łuk.
Ej, a dasz mi kości, Bruno?
Tam się... Ja mam wędkę, chcesz wędkę?
Trzy osoby zostały oprócz nas.
Zaraz.
O, no, czekaj.
Czekaj, w strefie, bo teraz strefa nas goni.
Dwie kości. A no właśnie, ja umrę.
I psy.
I psy.
Wilki,
<laughs>
Znaczy wilki.
no właśnie, przecież ja muszę kości mieć. Próbuj mnie zabić, Bruno.
Musimy się uleczyć.
Potrąca mnie! <laughs> Kości, pyk. Kości jest, mam. Mogę, będę mógł sobie już stworzyć karabin.
Trzy osoby.
Ej, gdzie ty to ten?
Ej, na koko ulecz się.
Co?
Wiem, wiem.
Ja już tutaj łowię ryby. Chodźcie tutaj do mnie.
Nie, czekaj, ci dam apteczkę, szafka.
Żabę chyba widziałem.
Masz apteczkę. Żabę?
Gdzie?
Nie,
A już nie
Ja mam u
dziki.
mam tego łuku.
siebie. Ja mam u siebie
Dziki.
Ja nie mam łuku.
dużo.
Dziki, mówię dziki.
Aha, a ja mogłem ją go zostawić, bo te gdzieś są te...
Ej, nawalamy się.
Typy?
Typ?
Gdzie?
Tam! Na murze, na murze, na murze są.
Trzech? Widzę, widzę, widzę.
Gdzie? Nie widzę.
Na murze.
Na murze, no.
A, tak?
Rzucają mi nejdy!
Nie, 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 nie. Widzę, widzę, widzę. Dobra, dawaj, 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 podjeżdżamy się. Dawaj.
Dostał 31 kilka razy.
Surprise! No ja leżę, znaczy nie leżę, bo jestem słaby.
Mają John Wicka.
Ej, bo tu jest u góry, leżę, u góry jest. Gościu ma biało.
Padł na mnie!
Leżę. Gościu ma chyba biało, bo to za 72 został.
Ta misia, pani misia ma mało. Jezu, to jest typ! Mi typ do boksa wszedł jakiś.
No, no. Dobra, weź go, dobij, dobij go, dobij go. Dobijajcie.
Dobijam. Najdę mi rzuca typ.
Z góry.
Spadam. Żyję.
Ja tworzę lepszą broń. Idę się z nimi bić i się uleczę.
Po co ty ją zabijasz?
Jezus Maria, jaki do jakiegoś... Do tej baby wale...
No do bota
Nie.
Ja się leczę, stójcie.
walisz, Bruno!
Nie, NPC zabił.
Leczę się jeszcze. Aha.
Bo zaczął walić do ludzi i do mnie i ten.
Nara krów! A ja się leczę.
Ej, Alex, chodź do mnie, Alex, chodź do mnie. Aha, jednak nie.
A, S.
A, dobra.
Win, dobra. No to wychodzimy.
Możemy kończyć. To idziemy na Apexa.
No.
<laughs> Na rankingówki.
A nie, to było na nie, to było na Winie, a na tym, na Apexie, nie?
Dobra.
Na arenę.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dzisiaj z nami był Nakoko. No. No, Bruno Klar Tatar.
Witam, to byłem ja. Nara.
Tak, to byłem ja, dokładnie. To mój głos przemawia.
I Alex Metlama. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i... No. I nara!
I czekajcie na więcej.